A teraz naleśniki, których nie pożałujecie. Mąka pszenna do michy. Cukier kryształ do michy. Szczypta soli do michy. Wszystko mieszamy. Będą nam potrzebne jaja. Opla, mam zawsze łapę jaja. Olej lub rozpuszczone masło do michy. Mleko od krowy do michy. Mieszamy. Przyszła pora usmażyć nasze naleśniki. I pamiętajcie, pierwszego trzeba wyrzucić. I tak oto się rozprowadza ciasto na naleśniki. Bęk! Hopla! To na tyle. Kiedy wasze naleśniki są wysmażone, kroicie truskawki na cząstki. Przyszła pora zrobić nadzienie do naszych naleśników. Mascarpone do michy. Śmietanka trzydzieści sześć do michy. Cukier kryształ w pudrze do michy. Wszystko ubijamy. Wykładamy nasz krem, sypiemy truskawkami i zawijamy. Przyszła pora wykończyć nasze naleśniki waszym ulubionym czekoladowym kremem. Truskawki. A teraz czas na degustację, a przepis znajdziecie tylko u mnie. Mm. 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 Mm.